Z Robloxa. To nie jest do Doors 3, ale to jest fangame, który przewiduje, co będzie w trzecim oczywiście sezonie. Okej, my wchodzimy na dwójkę. No nie, ktoś ze mną dołączy. No i spróbujemy, nie wiem, dokąd pójść, ale spróbujemy w ogóle to pograć. Mam nadzieję, że to nie będzie taki niefajny fangame, tylko to będzie bardzo dopracowany. Tylko najgorsze, jak jest dopracowane, to mogą usunąć szybko. Ogólnie. No i ten tryb się nazywa Defundation. Jak ktoś by chciał zagrać, a nie wie, jak się nazywa, to Defundation. To już było, to jest The Mines. Tylko że się dowiedziałem, że o, nic nie mogę kupić. Się dowiedziałem, że to jest, co by się stało, gdybym jakby to jest cofnięcie się w czasie do Minesu, gdzie po prostu co by się stało, jakbyśmy nie zablokowali się o jakieś tam kamienie czy coś i byśmy nie wylądowali oczywiście w tych Minesach. To jest coś takiego właśnie. Coś takiego to Foundation jest, nie? To są w ogóle podobno inne, wszędzie są inne potwory. No i podobno jest w ogóle Ambush i Seek, nie? Znaczy, no, Seek i Raz. I Ambush chyba ściągnięty z tego, ale nie wiem. Nie chcę wam mówić, bo nie wiem. Okay. Nic nie ma. O, nie, to jakieś koperty. Tego się nie da otworzyć, wiemy. O Boże, coś pada słaba. Ale ciężko obraca kamerę. Co dla mnie jest taka idealna. Patrz, widać tą figurę, jaką mam na szyi. Dobra. Idziemy dalej. No i no, jak zawsze nudy dorsowe. Ci iść, i iść, i iść przez siebie. O kurde, grzybki. I oczy. O, nie! Aha, ja X klikam. Nie kwadrat, kwadrat trzeba, nie X. Okej, dzięki.
Seek. Raz. Ty, jest prawdziwy raz. To nie był prawdziwy raz. Gdzieś jaki on miał dziwny uśmiech. Ojej. Achievement. Wait for... Wait. Aha, raz. Teraz. Znalazłem raz. Ciekawe, czy jest Screech ogólnie. Ja myślę, że Screech to jest taka kanapka, jakby spłaszczona. Akurat na tym. To jest po prostu zmaltretowany Screech. Kurde, gdzie on jest? Kurde. Tam? O! O! Seek w sofie? Co jest? Hate or Seek? To jest ten. Ten, który ze szafy, tylko że Seek. Co jest? Tutaj to jest większość Seekiem. Ej, i patrzcie, jest od... Czekaj, czekaj, czekaj. Dlaczego jest 0, 1, 1, 0? Hmm? To się liczy od co? Od roku świetlnego, kurde. <laughs> No, rok świetlny to co prawda to jest coś innego. O! Oho! Nie rozumiem tego. I znowu jest ten goście odpuścił? Tak, goście opuścił. XD. Światło. Ty też. Nie jest. Dlaczego? Co to było? Co to było? Co to mnie tak wyrzuciło? Nie wiem. Boże, jak ja się tylko dziwnie wystraszyłem. Co to było? Może mam mieć drzwi.
Dobra. Jest to bardzo dopracowane. Ale słuchajcie, to wygląda, jakby Doors to zrobił. Power? Nie no. Nie, to nie tak. Co, nie ma jumpscare'a? A 100. A 1000, przepraszam, a 1000. Nie będzie jakiegoś tego revive'a? Jest. Ja się tylko przeskoczyć? Mówiłem, że do szafy trzeba. O! Aniołek! Jestem aniołek. Co jest? Nie mam revive'a? Tylko 19 drzwi. Okej, nieźle. Ja nie wiem, dlaczego to tak dziwnie to jest liczone. Dual elevator. A, to jest ten. Zobaczymy w ogóle, ile jest achievementów. O kurde. Dużo. Crucifix, Silence, Entities. A, potwory. Tutaj. Plecy. No, jest to bardzo dopracowane. A? Jak on tam wlazł? To jest. A, bo on to <laughs> restartował. I od razu sobie widzę, okej. Nie! Nie mogę wyjść. Nie no, nie mogę sobie wyjść. Nie no. No nie, tak? Ja no nie mogę się respawnować. Dobra. Fly? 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 Tak? Tak. A. O! Kurde, dawaj.
Ej, co jest? Blokuje się. No. Weź mi pomóżcie. Pomóżcie mi! Tak, spróbujmy coś takiego. Wyłącz to. Wyłaź. No. Respawn? Respawn. Respawn! Nie no. Dobra, jest! Udało mi się. No okej, idzie. Znowu mamy duo. Tak, znowu mamy duo. O co jest? Otwieraj się! Generator. Generator, nie generator. Dawaj. O! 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 Jest. Skip. Skipping point. Mhm. O, fundacja. No. No tak, fundacja, no. No i, no, fundacja. Nie da się? O! Co? Jaki drik? Fajnie. Ogólnie to jest, oczekujcie na odcinek z Fortnite'a, bo ostatnio był nowy sezon. Przetestujemy dzisiaj wszystkie bronie nowe. No i może, nie, możecie poczekać, ale nie jestem pewny, czy na pewno będzie. Ej, gdzieś tutaj mi tak wypchało głupio. Ale chyba dalej. Nie? Nie. Ej, ale takie szybki, to jest zamiast zablokowanych drzwi pękniętych i bez klamki ogólnie. Fajnie w ogóle jakby, nie wiem. O kurde. Fajne przejście. Dobra, jest nic. <laughs> Bo sami zapomniałem, co miałem powiedzieć. A, że ogólnie na przykład Że to... Że jakby... No. Chyba jakby nowego sezonu, nie? Że my jakby dostaniemy jak klepsydrę, jakby ona pęknie, no i nas wciągnie i <laughs> będzie w Minesach. To po prostu będziemy, wiesz, to jakby będzie takie szybkie przejście po całych Minesach jakby, gdzie będzie tylko kamera pokazywała jakby taka akcja po prostu. No, wiecie o co mi chodzi. Ojej, oj. Takie, kiedy jest Seek na przykład, albo koniec gry, to takie właśnie o to samo mi chodzi. To. O! Co ja mam na to patrzeć, kurde? Nie wiem, dlaczego mnie to zabiło. No się przestałem nagrywać. Przez tą czułość udało mi zobaczyć. I tak jak jest na przykład z Seekiem, no i końcem gry, tam jest jakby taka kancenka, tak? Kancenka, czy jak tam się mówi? No i po prostu to jest taka szybka kamera, która pokaże całe The Minesy. Nie? No i po prostu... Ale od końca do jakby początku? Nie wiem, może tak... No i po prostu będzie winda, która spada jeszcze niżej. Nie? Nie wiem, mogę się mylić, może tak nie będzie, ale tylko tak przeczuwam. Nie no, szybko umarliśmy ogólnie. Ale dzisiaj spróbujemy dostać jeszcze jeden achievement chociaż. Albo krucyfiksa, nie wiem. Ale ogólnie fajny jest ten fun game. Tylko pamiętajcie, że będą teraz rzadziej trochę odcinki z Doors. Częściej będą z po prostu Robloxa oczywiście. Nie tylko z Doors. Jak będę nagrywać z Robloxa, to nie zdziwcie się, jak będzie rzadko z Doors ogólnie. Dawaj, no schudź. Jest. No bo no Doors są to taka nudna gierka, nie? Nudna. Ej, gdzie ja poszłem? Ej, tutaj jest winda. To jest winda. Ej, ale naprawdę to jest winda, co jest? Nic tutaj nie ma. Chyba nawet nie będzie.
Ale fajna ta, tam takie kropki są wodne. A to jest exit. Okej, tędy idziemy. Oczywiście ten odcinek, no jak teraz przegram, to oczywiście i ten odcinek się kończy, bo tylko chciałem wam... O, zapalniczka. Tylko chciałem wam pokazać oczywiście, jak wygląda ten tryb. No i czy jest warty do zagrania. Moim zdaniem jest warty. A! Ej, co jest? A! A tutaj w końcu jest pokazane, że niby jest ten taki stick, który wychodzi ze drzwi. To... Co ja tak kłócam? Ja się czołgam! Nie, ja się kłócam. Nie no, ale tak jakby jestem mały, jakbym kłócał. Nie? Co jest to? Skradam. Okej. No dobra. No chodźmy dalej. Okej. Ale chociaż wiemy, wiecie co wiemy? Co ja wiem? Że ten taki potwór, który jest w ścianie, trzeba na niego tylko patrzeć. Przeżyjesz wtedy. Nie można nie patrzeć. Ej, on tutaj powinien ogólnie być. To idealnie dla niego. Nie wiem, trochę tak dzisiaj gadam, bo się muszę skupić. Nic nie ma. Nie ma. Nie ma, nie ma i nie ma. Fajne są tutaj w ogóle te mostki, nie? O!
To? Co? No? Nie wiem. Co to było? Nie. Co to jest? Co to było? Znowu to złapało. Co jest? No co jest? Jest ten. Old friend. Co jest? Co mnie zabije? O! Nie zabiera. Ej, co on zabił? A, chyba ten, jak się za... Ja się nie cofałem? A, ja się cofałem. O kurde, nie no. Idiot on. Oh no. No dobra, no i chyba tym smutnym akcentem kończymy ten odcinek. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę i suba ze dzwonkiem. A my już niestety kończymy, więc.